Wyglądasz jak z rodziny królewskiej. Jak mnie znalazłaś? No, ja jestem urodzonym detektywem. Czy mama lubi kwiaty? Dziadek, się innego. Jak dla mnie, to już jest sam w sobie super gast, naprawdę. A co mama myśli o moim przyjeździe? Ej, z co patrzyć, zabierzcie go stąd! Książko, pomoc! Ty nie znasz od dwóch tygodni co? Pomóc. Ale czegoś teraz zależy na budowaniu jakichś więzi? Po prostu potrzebuje czasu, nie? Przygotowujesz przedstawienie? Dzień dobry, panowie. Ci ludzie zostali bez środków do życia, a my wiemy, jak im pomóc. Przez ponad 30 lat pracowałem w teatrze. A może jednak się przydam. Nerka, nie robi z znastoty i córki. Nic o tego nie wiem. Chciałaś wiedzieć, kim jestem. To ja, Loretta. Bo jesteś transwestycą. Jestem Queen. To nie jest to samo. Wszyscy się czegoś boimy. Ja mam swoje życie w Francji. Wy macie swoje tutaj. Ale nie ma takiej siły, która by mnie teraz przepędziła. My teraz tutaj potrzebujemy dużo światła. Ludzie pokochają Loretę. Tylko pozwól mi ją zobaczyć. Ja w ciebie wierzę. Dieu, ce trottoir, c'est pas des trottoirs, c'est un vrai parcours de sport